Ewa Solarz. Zapraszam do Mediolanu, światowej stolicy designu. Zobaczcie, dlaczego kocham design. Mediolan w kwietniu to takie miejsce, gdzie są wszyscy. Są tu projektanci, są sprzedawcy, są wszystkie firmy. Dlatego ja też co roku tutaj jestem, już jestem tu 10. rok. W Mediolanie są najważniejsze światowe targi designu. Podczas targów oglądam bardzo dużo rzeczy. Tego wszystkiego nie zobaczę w sklepach, to muszę zobaczyć tutaj na targach, bo tego wszystkiego nigdy nie będzie w sklepach. Na targach mam okazję obejrzeć te rzeczy, o których czytam wcześniej w książkach albo piszę w mojej książce. Siedzę na Barcelonie, Miesa van der Rohe, w fotelu, który został zaprojektowany na targi w Barcelonie. Ja dzięki temu, że jestem na targach, mogę sobie usiąść, sprawdzić, czy to jest wygodny fotel, czy rzeczywiście to, czego się dowiedziałam wcześniej, jest prawdą. Mogę też porozmawiać z organizatorami, z kuratorami, często z projektantami, mogę z nimi porozmawiać i dowiedzieć się czegoś, czego nie dowiedziałabym się w inny sposób. Nie przeczytałabym tego nigdzie. Taki bezpośredni kontakt bardzo dużo mi daje. Na targach mam okazję spotkać, otrzeć się o najlepszych światowych projektantów. To jest Konstantin Kcik. Konstantin projektuje i krzesła, i meble, i stoły. To, na czym siedzę, jest też Konstantina. To jest system stalowych sofek i też regałów. Konstantin jest najlepszy. Dużo ciekawych rzeczy, niektórzy myślą nawet, że ciekawszych rzeczy dzieje się dookoła, w samym mieście. W kwietniu po prostu musisz być w Mediolanie. Design jest naprawdę wszędzie. Design to nie tylko meble, nie tylko jedzenie, ale też na przykład kolejka metra. Stoimy przy prototypie kolejki, która będzie jeździła w Mediolanie w 2015. Jesteśmy w Triennale, Mediolańskim Muzeum Designu. To jedno z miejsc, które trzeba odwiedzić, będąc w Mediolanie. Moje dzieci mówią, że wymyśliłam design, to oczywiście nieprawda. W Polsce design to słowo jeszcze nie do końca znane, dlatego ja staram się edukować też już najmłodszych, między innymi moją książką, ale też staram się opowiedzieć wszystkim, że design to nie są drogie rzeczy, design to nie są tylko produkty, design to jest myślenie o tym, jak żyć dobrze, jak żyć wygodnie, jak rozwiązywać różne problemy. To jest design tak naprawdę.
W Mediolanie design możesz spotkać wszędzie. W mieście, na wystawach, w kawiarniach. Jadłam lunch w kawiarni przy Triennale, gdzie każde krzesło zaprojektowane jest przez najlepszych projektantów. Fotel, na którym siedzę, to żeliwny odlew fotela, który zaprojektował Gaetano Pesce. Nazywa się Big Mama.
Polscy designerzy od wielu lat współpracują z największymi markami. Zapraszani są do współpracy przez największe firmy, ale też mamy świadomość, że mają potencjał, aby promować swoje własne marki, swoje własne wyroby i poprzez właśnie obecność na tego typu imprezach możemy to, mam nadzieję, że skutecznie komunikować światu.
Od 15 lat już zajmuję się designem. Założyłam portal razem z moją przyjaciółką, wspólniczką. Na ten portal dostałyśmy dotację z Unii Europejskiej. Dzięki temu, że prowadziłam Dom plus Dom, zgłosił się do mnie duży sklep wnętrzarski i poprosił mnie o stworzenie dla nich serwisu internetowego podobnego do Dom plus Dom. Nazywa się Dom z Pomysłem. Jestem z niego naprawdę dumna. Będzie szansą dla Polaków na ładniejsze mieszkania, na inspirowanie się najlepszymi przykładami z całego świata i z Polski. Jeżeli coś jest intuicyjne, jeżeli od razu wiesz, jak tego użyć, to znaczy, że zostało dobrze zaprojektowane, to znaczy, że to jest dobry design. I tak naprawdę nie jest tak, że design jest tylko dla wybranych, design jest dla wszystkich, design nas otacza, design jest najważniejszą rzeczą.